Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj podejmę bardzo trudny temat. Myślę, że nie będzie to jedyny program na ten temat. Powstanie tego programu spowodował jeden z widzów, który został też moim patronem. Zareagował na założenie przeze mnie profilu Patronite. Myślę, że wielu z nas ma takie problemy, że ktoś z jego rodziny, ojciec, matka, oboje rodzice, syn, wnuk, siostra, kuzynka, odeszli od kościoła albo chodzą na msze święte, ale żyją, zachowują się i myślą, jakby z tym kościołem nie mieli nic wspólnego i że to nas boli. Boli się, próbujemy coś z tym zrobić i nic się nie udaje. Może być tak, że to może być ktoś wśród naszych najbliższych znajomych i też nas to boli. Może być tak, że nas nie boli, ale to niedobrze, bo przecież jest coś takiego, co się nazywa grzech zaniedbania i jeżeli nie zabiegamy, nie walczymy o duszę naszych najbliższych i tych, których znamy, no to, to, to będzie to grzech zaniedbania. I teraz yy, przeczytam ten list, mail, który otrzymałem. Yy, przeczytam go yy, w całości. Oczywiście nie mogę zdradzić, chociaż znam imię i nazwisko autora tego listu, ale nie mogę go zdradzić, bo dotyczy to jego najbliższej rodziny. Szanowny Panie Stanisławie, bardzo cenię sobie Pańskie programy i książki. Dziękuję Panu szczególnie za okres pandemii. Wtedy zrozumiałem, jak słaby jest Kościół katolicki. Pierwszy okres pokazał mi słabość księży, ale tak naprawdę zrozumiałem też, że słaby jestem ja i moi najbliżsi, bo przecież też jesteśmy katolikami. Boża Opatrzność zmieniła to na dobre, umocniła moją wiarę, mojej żony, córki, czternaście lat. Pana programy są dla mnie niewyczerpaną jak dotąd kopalnią wiedzy teologicznej i niezwykle pomocne w stawaniu się katolikiem. W budowaniu tej intuicji katolickiej. To jest dobre i widzę te owoce. Mam też problem, z którym nie mogę sobie poradzić. Zrozumiałem też, jak bardzo zagubiona i niewierząca jest część mojej rodziny. Ze strachu przed śmiercią zaszczepili się, nie spotykali się na święta i tak dalej. Chodzi mi szczególnie o moich rodziców. Od czasu pandemii spotkania z rodzicami to kłótnie. Rodzice uważają mnie za nawiedzonego katolika, nawiedzonego w cudzysłowie. Natomiast chodzi mi głównie o to, że ja zobaczyłem moich rodziców jako osoby niewierzące, zniszczone przez szkoły komunistyczne i modernizm dzisiejszy. Zagubione, ale broniące swoich nowoczesnych, w cudzysłowie, poglądów. W nawiasie równość religii, oskarżanie Kościoła o pedofilię, popieranie apostazji celebrytów i tak dalej. Zamknąć nawias.
Nie umiem przełamać takiego żalu, niechęci do własnych rodziców. Jest mi z tym bardzo smutno. Nie umiem opanować gniewu podczas spotkań z rodzicami. Piszę o tym, bo może ma pan pomysł, jak rozmawiać z najbliższymi, żeby się nawrócili, a nie szli na potępienie. Nie umiem pomóc własnym rodzicom, a może nawet przykładam się przez swoje gniewne zachowanie, pychę, niechęć do umocnienia się rodziców, także siostry, w grzechu. Podejrzewam, że wielu z nas ma ten problem i popełnia podobne błędy co ja. Mam doświadczenie moich znajomych. Podsumowując, może uzna pan, że warto nakręcić program, jak rozmawiać z najbliższymi, aby ich przybliżyć do Boga, a nie być gorszycielem dla siebie i dla najbliższych. Na koniec pomodlę się w Pana intencji oraz Pana Dariusza Pawlaka. Bóg zapłać, Panie Stanisławie. No tak, takie listy mi dają siły. Mój program ma różne cele, ale jednym z ważnych, który trzyma mnie przy życiu na YouTube, to jest ten cel katolicki. Walka o czystość doktryny, walka o normalny Kościół, zmierzanie do tego, żeby ludzie zmieniali poglądy z fałszywych na prawdziwe, żeby się zbliżali jak najbardziej do Kościoła, do Chrystusa. I kiedy otrzymuję takie listy, które mówią, że jakiejś pomocy udzieliłem, albo nawet kogoś nawróciłem, no to daje mi siły do dalszej pracy, bo różne zwątpienia mnie dopadają przy robieniu tych programów. I teraz te moje programy takie polityczne, o masonerii i tak dalej, one są ważne, bo niosą za sobą jakieś prawdziwe informacje, które pozwalają podejmować wolne decyzje, ale one są ważne też dlatego, bo one dają więcej widzów i no, czytałem tutaj w jednym z programów taki list od młodego chłopaka, który napisał, że obejrzał pierw mój program o wyborach prezydenckich w Polsce, później obejrzał inny polityczny, później obejrzał gospodarczy, a później zaczął oglądać te katolickie i, i, i się nawrócił. I mm, te y, programy katolickie, to mnie czasami zniechęca, to są programy, które mają dużo mniejszą oglądalność i fachowcy od YouTube, Łysy, który mnie tutaj trenował, który uczestniczył w powstawaniu tego programu, mówił, że jakby nie można dopuścić do tego, żeby ta oglądalność za bardzo spadła, bo ona wtedy zacznie spadać i spadać. No jest też kwestia oczywiście finansowa, bo i, i, i robienie tego programu mnie kosztuje, ale przede wszystkim kosztuje mnie czas, który zabieram wydawnictwu, które prowadzę I, i przez to jakby mam też mniejsze w nim dochody, dlatego apelowałem i apeluję o, o, o wsparcie bezpośrednio na konto, czy wsparcie na, na Patronite. Teraz przygotowuję listy do wszystkich tych, którzy wpłacali na konto, wpłacają na konto, że, że dostaną te same bonusy, jakie są na Patronite. Ale tak, przechodząc do, do rzeczy. Pocieszę pana, że ja mam taki sam problem. Znaczy, może nie mam problemu ze złością jakąś na kogoś, ale mam problem, w najbliższej rodzinie była jedna osoba, która była daleko od Boga i Kościoła, bardzo daleko i dużo z nią przebywałem, bo jeździł ze mną na różne spotkania, służył mi jako kierowca. I nic się nie udało i, i umarł bez sakramentów. I, no i, i, i czasami przychodzi do mnie taki wyrzut sumienia, że może za mało zrobiłem, może nie to zrobiłem, co trzeba. Mam też znajomych, mam znajomą protestantkę, mam znajomą, która była letnią katoliczką, a teraz też w zasadzie jest wrogiem Kościoła. Znamy się od kilkudziesięciu lat i nic, prawda? Ni, nic tutaj nie mogę pomóc. I tutaj są jakby dwie kwestie. Znaczy, trzeba pamiętać o tym, że jest takie zdanie, które jest jednak bardzo prawdziwe. Nikt nie jest prorokiem pomiędzy swymi, prawda? Mnie się udaje, udają różne rzeczy w odniesieniu do ludzi, których na oczy nie widziałem, prawda? Którzy są czytelnikami moich książek albo oglądają moje programy, natomiast tu gdzieś na bliższą metę mniej. Pamiętam taką sytuację sprzed wielu lat. Jeden z moich trzech synów wtedy był w liceum, wtedy no, tylko pisałem książki, artykuły i on nic mojego nie przeczytał, nic. No i był na jakiejś wyprawie w górach, same chłopaki szli przez te góry i jakiś mu zaczął towarzyszyć taki chłopak w jego wieku i mówi do niego, czy ty znasz książki pana Krajskiego? I na to syn mówi, no tak, tak, słyszałem. Znaczy nie skojarzył, tamten nie wiedział, że mój syn się nazywa Krajski. I tamten zaczął te, te, o tych książkach mówić, zaczął je cytować i syn udawał, że, to później mi opowiedział, udawał, że, że wie, o co chodzi, a później przyjechał do domu, zaczął czytać moje książki. Prawda? To, to tak, tak to się skończyło. Także oczywiście lepiej jest, kiedy doprowadzimy do sytuacji, kiedy tych, których chcemy nawracać, nawraca ktoś, kogo oni nie znają. Ktoś z nimi rozmawia o wierze.
No ważne są też świadectwa, prawda? Dla na wielu ludzi, wielu ludzi się nie przekona, są jakoś zdogmatyzowani w swojej antyreligijności i argumenty racjonalne do nich nie trafiają. Świadectwo do nich trafi, pomocna ręka do nich trafi, dobre słowo do nich trafi i tak dalej. Tutaj jest jeden problem. Jan Paweł drugi napisał, wydał jako papież taką encyklikę o misjach, Redemptoris Missio, i tam yy, napisał, że misje się nie będą udawały, misje ad extra, ad gentes, do ludów yy, na zewnątrz, do Afryki, do Ameryki Południowej, do Azji, nie będą się udawały, jeżeli nie będzie misji ad extra, czyli misji w naszym kraju. Przecież wysyłamy misjonarzy do Afryki, a jest tylu ludzi, którzy potrzebują misjonarzy w Polsce, ale nikt tego nie robi. I nikt do tego nie jest przygotowany, bo misjonarze to są kapłani, bracia, a nawet świeccy, którzy są odpowiednio przygotowani do nawracania. Natomiast jak mi mówił jeden ksiądz, no ja tego nie umiem, nikt mnie tego nie uczył, ja nie wiem, jak to robić, bo tutaj można się, brzydkie słowo w odniesieniu do czegoś takiego, ale powiedzieć, ale można je, ale użyję je, można tutaj być profesjonalistą, to znaczy no, na doświadczeniach innych i na doświadczeniach własnych nauczyć się takiego działania, takiego mówienia, żeby ono było bardziej, bardziej skuteczne. I tych, i jeden ksiądz mi powiedział właśnie, no ja mogę stanąć na progu kościoła i jak ktoś do mnie przyjdzie, to, to, to być jego duszpasterzem, prawda? Natomiast nie potrafię nawracać. I to jest, to jest kolejny problem. Znalazłem na Patronite, bo to się wyświetliło obok mojego nazwiska, Patronite, tak to się pisze chyba, ukośnik Krajski. Znalazłem taki, takiego kogoś, kto prowadzi różne blogi pod hasłem dlaczego odchodzę i przytacza ludzi, wypowiedzi ludzi, którzy odeszli z Kościoła katolickiego. Będę do tego wracał, bo to jest bardzo interesujące, ale nie znalazłem tam żadnych racjonalnych powodów, jakieś takie no, zaskakujące, no niebywałe. I no pytanie właśnie, dlaczego wychowali się w katolickim kraju, w katolickiej rodzinie i dlaczego odeszli. Można powiedzieć, że to świat ich zmienił i to tak często jest, tylko ten świat ich zmienił No dlatego, że, że się mu poddali i że im to pasowało, a dlatego mu się poddali, że im to pasowało, prawda? Znaczy bardzo wielu ludzi odchodzi od kościoła, bo gdyby nie odeszli, to by się źle czuli, prawda? To znam taką kobietę, która odeszła, jak się rozwiodła i wyszła ponownie za mąż już cywilnym ślubem i gdyby pozostała w kościele, to by się czuła grzesznicą, a tak ona kościoła teraz nie lubi, katoliczką mówi, że nie jest, dzieci nie chowa po katolicku i czuje się dobrze, prawda, bo ona żyje w małżeństwie pełnym miłości i, i jakby Kościół ją potępiał, to, to zły Kościół, że ją potępiał, prawda, więc bywają takie powody. Natomiast kiedy przeczytałem ten pana list, ja sobie uświadomiłem jedną rzecz, że ja na ten temat już pisałem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wydałem, napisałem i wydałem taką książkę Masoneria Polska i okolice. I jako dodatek umieściłem tam tekst, który referował dziełko świętego Bernarda z Clairvaux dwanaście stopni pychy. I to dziełko wywarło na mnie olbrzymi wpływ i opisałem je tam w skrócie, żeby, żeby no, jak najwięcej osób mogło to przeczytać, bo książka o masonerii, no to był większy dużo nakład. I później chciałem to omówić w oddzielnej pracy i dotąd tego nie zrobiłem. Myślę, że, że, że muszę zebrać siły i to zrobić. I z tego dziełka wynika, z tego co mówi święty Bernard wynika, że jednym z podstawowych powodów odejścia od Kościoła, od Chrystusa zawsze była pycha. I tu jest wielki problem, bo pycha to jest, tak to Bernard, święty Bernard pokazuje, pycha to jest wielka choroba, którą trudno uleczyć, a na pewnym etapie nie da się uleczyć. Święty Bernard wyróżnił dwanaście stopni pychy i yy, mówi, że na ósmym stopniu pychy człowiek umiera na duszy i później już tylko może być coraz gorzej, to jest jak rak, tylko że duchowy. I święty Bernard mówi, powołując się na Pismo Święte, za takich nawet modlić się nie można. No i teraz problem polega na tym, że jak ktoś jest na niższym stopniu pychy, to jeszcze można go uratować, jeszcze można go cofnąć, ale wtedy nie mówimy mu o Chrystusie, bo to jest jeszcze za wcześnie, tylko walczymy z jego pychą. Leczymy jego pychę i trzeba to robić bardzo delikatnie, powolutku, bo ci, których pycha opanowała, są Oczywiście drażliwi, prawda? Bo pycha powoduje, że ten człowiek stawia siebie coraz wyżej, wyżej, wyżej i jeszcze wyżej. I dzisiaj nie zdążę tego dokładnie wszystkiego opowiedzieć, co mówił święty Bernard, ale myślę, że to będzie dobre coś tutaj przybliżyć na początek. Jak mówiłem, warto do tego tematu wracać, bo to jest bardzo ważny i poważny temat. Myślę, że z tym tematem zgłoszę się do Dariusza Pawlaka i z nim na ten temat porozmawiam. Niedługo w Polsce będzie ksiądz Jochemczyk. No to namówię go, mam nadzieję, że skutecznie i z nim na ten temat porozmawiam, tego nawracania najbliższych, i może uda mi się też porozmawiać z księdzem arcybiskupem Lengą i, i, i jeszcze wrócić do tego tematu, jeszcze o, o, poopowiadać o tych stopniach pychy. Ale dzisiaj bym to zasygnalizował, zasygnalizował te stopnie pychy w takim skrócie, żeby to było zrozumiałe. I święty Bernard mówi coś, co może nas wszystkich zaskoczyć, bo, bo wszyscy to znamy. Pierwszy stopień do piekła to ciekawość, mówi święty Bernard. I teraz dlaczego? Ktoś się może zastanowić, nas uczą, znaczy to jest ciekawe, że żyjemy w cywilizacji, kulturze pychy, gdzie pycha zaczyna być cnotą, gdzie do pychy się namawia, jak to zaraz zobaczymy. I ciekawość, no to nauczyciele mówią już w szkole podstawowej, dziecko powinno być ciekawe, otwarte na nowe wiadomości, na, na świat. No dobrze, wszystko dobrze, tylko święty Bernard mówi tak, nasz czas jest ograniczony. Zdobywamy pewne informacje w tym czasie i jak zdobywamy te informacje, nie zdobywamy innych informacji, które mogą być nam o wiele bardziej potrzebne. Jakie informacje są dla nas podstawowe? Pierwsze, to są informacje dotyczące nas samych, tego, co z nami się dzieje, tego, że ogarnia nas coś złego, że tracimy cnoty, tracimy, zachowujemy się źle, głupio, bez sensu. Więc najpierw trzeba analizować, poznawać siebie, wiedzieć, co się w nas dzieje, a później należy poznawać to, co nam jest do czegoś potrzebne, na przykład do zbawienia, przede wszystkim do zbawienia, co jest najważniejsza wiedza, co jest nam potrzebne do przeżycia, co jest nam potrzebne do tego, żebyśmy byli na odpowiednim poziomie kultury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ciekawość to pierwszy stopień do piekła i z tego pierwszego stopnia Wkraczamy na drugi stopień, który święty Bernard nazwa, nazwał zazdrość i poczucie wyższości. Mówi, że tutaj już ludzie już są na drodze pychy, kiedy zgubią z oczu samych siebie i zaczynają myśleć przez porównania. Czyli na jednych ludzi patrzą, ach, on jest o wiele gorszy ode mnie, biedniejszy, głupszy, na, y, patrzą z pogardą. Na, na innych patrzą z zazdrością, a on ma lepszy samochód, on więcej zarabia, on ma wyższe wykształcenie ode mnie, zna więcej języków i, y, i tutaj rodzi, wyraźnie widać, słychać zazdrość. Następny stopień pychy to jest, święty Bernard go nazwał serce głupich, gdzie wesele. Prawda? To są ludzie, którzy wszystko zaczynają obracać w żart, a szczególnie od, yy, obracają w żart to, co dotyczy jakiegoś ich złego zachowania, jakiegoś ich braku doskonałości, prawda? To tego nie przyjmują do wiadomości, obracają to w żart. Czwarty stopień pychy to potok próżności, mówi święty Bernard. Poznajemy, że człowiek jest na tym stopniu, kiedy no, opowiada o sobie, jaki to on jest mądry, jaki to on jest cwany, jaki to on jest skuteczny, jaki to on jest profesjonalny i tylko o sobie mówi i o sobie i o sobie. W podręcznikach Savoir Vivre czytamy, nigdy nie mówmy o sobie na spotkaniach towarzyskich, bo to innych może nie interesować. No i piąty stopień pychy, który już jest bardzo niebezpieczny i który też łatwo rozpoznać, kiedy człowiek zaczyna powtarzać, nie jestem jak inni ludzie. To znaczy już nie, nie porównuje się z innymi, bo nie przyjmuje do wiadomości, że może być w czymś gorszy, tylko mówi, jestem inny. Jestem inny, jestem równie dobry, a może lepszy w pewnym sensie, jestem zupełnie inny, tutaj nie da się porównać i nie da się dokonać jakiejś oceny czyjegoś, czyjejś wypowiedzi, czy, czy działania. Stopień szósty, zarozumiałość. Bardzo niebezpieczny stopień, który może zrobić wielu ludziom wiele krzywdy. No, on polega na tym, że dany człowiek uważa, że wszystko może zrobić najlepiej, że wszystko może zrobić. Jak mu zaproponują, żeby został dyrektorem, to nie pyta się, czy ma kwalifikacje, bo on wszystko może, on ma kwalifikacje. Jeżeli mu zaproponują, że będzie ministrem gospodarki czy finansów, a on jest polonistą, powie oczywiście, ja Ja wszystko mogę, prawda? I następny stopień pychy, siódmy, już przedostatni przed śmiercią duszy, to niepohamowana ambicja, prawda? Uczą nas dzisiaj, że ambicja to jest coś pozytywnego, że trzeba być ambitnym, prawda? W chrześcijaństwie i w katolicyzmie nigdy tak nie było. Szukam tego miejsca, które jest dla mnie najbardziej właściwe, tego miejsca, którym będę najlepiej realizował wolę Bożą, tego miejsca, w którym będę szczęśliwy, tego miejsca, w którym inni z mojego powodu też będą szczęśliwi. A niepohamowana ambicja to wyżej, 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 wyżej. Siebie zabiję, rodzinę zniszczę, dzieci moje zgłupieją, ale ja będę walczył o to, żeby być wyżej, jeszcze wyżej. I ta ambicja jest niepohamowana, jest jak narkotyk. Im więcej, im wyżej wchodzę, tym chcę jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I tu zaczyna się droga do, już wkraczanie na drogę szatana, prawda? Bo droga szatana się skończyła dopiero w punkcie, kiedy powiedział: będę jak Bóg, będę ponad Bogiem, zwyciężę Boga. I ósmy stopień, na którym następuje śmierć duszy, to stopień, którym, to katolika łatwo po tym poznać, kiedy powie: ja nie chodzę do spowiedzi, bo po co? Ja się nie mam z czego spowiadać. Ja nie zrobiłem nic złego. I święty Bernard właśnie mówi: nie zrobiłem niczego złego. To jest ósmy stopień pychy. Jakbyśmy tego człowieka nie, nie przesłuchiwali, pytali go o różne rzeczy, on za każdym razem powie: nie zrobiłem nic złego, to nie moja wina była, to jego wina była, to okoliczności były winne, to przypadek, ja nie chciałem, nie zrobiłem nic złego, nie miałem złych intencji, prawda? I zero żalu, zero chęci zadośćuczynienia, bo to nie moja wina, to co mam zadośćuczynić. I tutaj jak piszę w tej książce o tym stopniu pychy, to piszę tak, za świętym Bernardem z Clairvaux. Człowiek, który osiągnął ósmy stopień pychy, dusi się moralnie, usycha duchowo, zaczyna konać, by wreszcie umrzeć na duszy. Na tym stopniu pychy staje się więc, stwierdza święty Bernard, żywym trupem. Od tego momentu zaczyna się już duchowo rozkładać. I, i tutaj jak już ktoś jest na tym stopniu, no to mamy małe szanse. W zasadzie żadne, prawda? I, i niewiele możemy pomóc, tutaj tylko Bóg może zadziałać. Znaczy taka uwaga na marginesie, o tym trzeba pamiętać, jak byłem oficerem Legionu Maryi, chodziliśmy od drzwi do drzwi, to wszyscy wciąż krzyczeli, po co my mamy do nich iść, jak my i tak nie mamy żadnej szansy ich nawrócić. Na to ksiądz opiekun otwierał podręcznik legionowy i czytał, jak idziesz nawracać ludzi od drzwi do drzwi, to nie ty nawracasz, to Matka Boża nawraca, ty jesteś tylko narzędziem, więc to jest też uwaga, że zawsze powinniśmy spróbować kogoś nawracać i, i nie mówić sobie, nie mam na to siły, nie potrafię, nie dam rady. Jestem tylko narzędziem, to Matka Boża nawraca, czy sam Chrystus nawraca. I teraz punkt dziewiąty, no to już jest kłamstwo, stopień dziewiąty, kłamstwo i przewrotność. Już taki ktoś będzie kłamał, będzie oszukiwał, żeby zrobić z siebie pół Boga. Punkt dziesiąty to jest bunt przeciwko ludziom, bo ludzie mówią, nie nadajesz się na dyrektora, zrobiłeś błąd, źle mówisz, no to, to, to takich ludzi ja odrzucam, to nie, niemożliwe, oni są źli, oni chcą mnie zniszczyć, oni mi zazdroszczą. Stopień jedenasty, bunt przeciwko Bogu. No Bóg nie spowodował, że ja jestem prezydentem, Bóg nie spowodował, że jestem najbogatszy, nie? Bóg nie spowodował, że jestem najzdrowszy, to ja takiego Boga nie chcę. I yy, dwunasty stopień pychy, święty Bernard z Clairvaux określa go już cuchnie. Znaczy dusza, władze nasze duchowe uległy dezintegracji i jestem jak narkoman. Narkoman o niczym nie decyduje, bo narkotyk o wszystkim decyduje. Tutaj człowiek o niczym nie decyduje, bo pycha o wszystkim decyduje i człowieka już nie ma. Jest tylko pycha. I święty Bernard mówi, za takich nawet modlić się nie można, nic z tym nie możemy zrobić. To jeden Pan Bóg może coś tutaj zrobić i też niekoniecznie, prawda? Bo człowiek ma wolną wolę. W tym sensie ma ją wolną do końca, że zawsze wszystko może odrzucić, tak jak szatan odrzucił samego Pana Boga i skazał się na potępienie wieczne. I tyle na dzisiaj, bo i tak długo, tak jak mówiłem, będę wracał do tego tematu. Myślę, że wszyscy powinniśmy nad tym się zastanawiać i wszyscy powinniśmy robić sobie taki rachunek sumienia, czy nie mamy takich osób gdzieś w swoim otoczeniu, które możemy nawrócić, które powinniśmy nawrócić i których nie nawracamy. Dziękuję Państwu bardzo.